Podsumowanie piątego tygodnia Ekstraklasa Games w nie najłatwiejszej grupie, z potężnymi nazwiskami, z aktualnym wiceliderem grupy dwudziestoosobowej, tak naprawdę, albo osiemnasto? osiemnasto chyba, której głównym celem w tym sezonie jest osiągnięcie po prostu tytułu mistrzowskiego polskiego tytułu, a następnie awans na e-Champions League oraz głównego World Cupa. Jeśli interesuje Cię ta tematyka i droga do Mistrzostwa Polski, trzeci raz z rzędu mam nadzieję, do głównego finału, ale tym razem już skutecznie, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, będę tak wiedział, że materiały tego typu właśnie wam się podobają, przypadają do gustu. Nakarmimy tym algorytm, a teraz zobaczcie, jak wygląda nasza grupa w tym tygodniu. I oto ona, cała na biało grupa A w postaci Miłość dziewięćdziesiąt trzy, jako Pogoń Szczecin, Błachu L K S, oczywiście Pieruk, Stal Mielec, no tutaj jest ciekawostek. Piąty tydzień Ekstraklasa Games w tym sezonie i za każdym razem byliśmy z Pierogiem w grupie i też chyba dwukrotnie mierzyliśmy się już razem w playoffach, co jest dosyć komiczne, ale przypominam, że cała grupa dzielona jest na koszyki, także z każdego koszyka teoretycznie gdzieś tam te trzydzieści trzy procent szans na wylosowanie danego rywala masz. No i z Pierogiem wylosowaliśmy się pięć razy, więc to ciekawa kwestia, nie ma co gadać. Następnie Strawix ze swoją Koroną Kielce, M R N z Ruchem Chorzów oraz Zimny Górnik Zabrze, który przed rozpoczęciem tego turnieju chyba był ostatnim zawodnikiem w całej klasyfikacji generalnej, a nie grałem z nim jeszcze ani razu, także byłem trochę ciekawy, co reprezentant Górnika ma też do zaprezentowania, bo jest on debiutantem w tym sezonie. M R N, który wraca chyba po dwóch latach absencji albo po roku, coś takiego. Pieróg, który reprezentował Jagiellonię w FIFA dziewiętnaście bodajże, Strawix, który już trzy albo cztery lata z rzędu sobie w Ekstraklasie pogrywa, Miłosz tak samo, jeden z najdłuższych stażem w całej lidze, przed laty oczywiście bardziej znany pod szyldem Legii Warszawa, aktualnie nie. Objął barwy szczecińskiej Pogoni, którą ja miałem dumę reprezentować w zeszłym sezonie. Dobrze, zatem nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu przejść do tych spotkań, do pięciu najważniejszych spotkań tak naprawdę, bo jednak ta różnica między niewyjściem z grupy a wyjściem to jest coś, co potrafi namieszać już do końca sezonu zasadniczego i bardzo ważne, żeby tutaj celnie punktować. Zaczynamy od spotkania z M R N-em, czyli z Ruchem Chorzów, w którym w zeszłym tygodniu e, grałem w pierwszej kolejce playoffów, czyli już tak naprawdę w ćwierćfinale. Wówczas wygrałem wysoko, bodajże sześć do dwóch albo coś w tym stylu i raczej nie było to ekstremalnie trudne spotkanie. Wydawało mi się, że to ustawienie cztery trzy dwa jeden, w którym grałem w zeszłym tygodniu na M R N-a, bardzo mi się działo, natomiast w tym tygodniu znacząco zmieniłem sobie taktykę całej mojej drużyny, do czego pewnie przejdziemy na najbliższych dniach. Jeśli chcecie właśnie użyć takową, to możecie dać znać w komentarzu, bo jednak aktualnie cztery cztery dwa było tą dominującą na, na YouTubie i tą, którą wam polecałem, i cały czas na Fut Champions jest fantastyczna i cały czas jest fantastyczna nawet tutaj na propoziomie, bo używałem i oczywiście cały czas ją używam i bardzo wam ją polecam. Natomiast te cztery trzy dwa no to jest tak metą już odbiegającą od całej reszty, że po prostu aż głupio czasem jej tutaj nie użytkować na tych najlepszych graczy i tak też było w tym spotkaniu. Mimo wszystko właśnie stwierdziłem, że w tym tygodniu chcę próbować czegoś innego, bo tydzień temu grałem bardzo dobrze, ale jednak w pewnym momencie w ofensywie za bardzo się blokowałem i tłukłem głową w mur i nie chciałbym, żeby ta sytuacja się powieliła w tym tygodniu, dlatego e, powiedzieliśmy to spotkanie z M R N-em z zeszłego tygodnia, sześć do dwóch, pewne zwycięstwo e, nad Ruchem Chorzów i trzy punkty w pierwszym spotkaniu są bardzo ważne, bo przeciwnicy w innych kolejkach już te punkty potracili. Bodajże Miłosz zremisował, Pieruk akurat swoje spotkanie wygrał, którego teraz widzimy na ekranie. Piąty tydzień z rzędu gramy razem, więc już wiemy o sobie wszystko. dwa do zera bardzo szybko, natomiast odpowiedział na dwa do jednego i potem już kontrolowałem po prostu wynik, nie zmieniając absolutnie nic. Miałem wrażenie też Pieruk trochę bał się wyjść wyżej, żeby dostać, żeby nie dostać trzeciej bramki. Także tutaj już asertywność i, i granie na czas od ostatnich pięciu minut tutaj pozwoliło, żeby, lekko spoilerując, żeby ten wynik utrzymać. W tej chwili Blab nie popełnił żadnego głupiego błędu. Sędzia nie popełnił głupiego błędu jak w meczu Real Madryt i mamy sześć oczek po dwóch kolejkach. Spotkanie numer trzy na zimnego z Górnika Zabrze, o czym wspominałem, debiutant, który nie radzi sobie najlepiej, trochę jest zweryfikowany przez całą resztę i chciałem go również zweryfikować w naszym pierwszym możliwym tutaj spotkaniu i to się dobrze zaczęło, bo Ronaldo na zero w piętnastej minucie otwiera wynik, bardzo dużo miejsca, co możecie zauważyć już tutaj w dwudziestej piątej minucie. Miałem wrażenie, że ta jego drużyna jest bardzo tutaj trochę losowo poruszająca się po boisku i niezbyt kto wie, jakie tu tak naprawdę miał plany mój rywal na to spotkanie, bo w każdym możliwym ataku poruszał się tymi pomocnikami i obrońcami zupełnie inaczej, przez co miał olbrzymi problem, żeby w ogóle wydostać się z własnej połowy i skonstruować jakikolwiek atak. trzy do zera w trzydziestej piątej minucie, no to jest sytuacja bajeczna. Mimo że przypominam, że w tym roku gramy w formacie B O jeden, ale jedna połowa trwa dziewięć minut, więc jest to tak naprawdę takie trochę B O dwa w jednym. No, trochę mimo wszystko skrócone, ale jednak piątka do czterdziestej minuty, no to jest scenariusz tutaj, tak jak wspominałem na samym początku, wymarzony, a jeszcze bardziej polepszający się w naszą stronę i sytuacja była wymarzona, dziewięć punktów po, po trzech kolejkach, stracona bramka, która trochę mnie sfrustrowała i musiałem sobie tutaj wziąć pauzę i, i odpocząć, bo czułem, że ta druga połowa jest dużo gorsza od tej pierwszej. Vinicius skończył to dzieło i sześć do jednego wygrywamy to spotkanie, a szkoda, bo mogło być naprawdę dużo więcej. Spotkanie ze Strawiksem, reprezentantem Korony Kielce, o którym już troszeczkę tutaj wam wspominałem na samym początku, i tym razem to mój rywal dużo lepiej wchodzi w to spotkanie już w dwudziestej siódmej, zaraz chwilę trzydziestej minucie zobaczycie, podwyższa prowadzenie na, na, na trzy do zera i tutaj każdy możliwy atak wychodzi mu perfekcyjnie i niezbyt w stanie byłem cokolwiek zrobić. Łapał mnie perfekcyjnie na, na timingu, e, traciwszy tutaj dwa celne posiadania od Erlinga Haalanda w powietrzu i trochę tutaj też e, niezbyt miałem kreatywność w tym spotkaniu na, na poziomie. Widzicie, dziewięć do dziesięciu strzałach na moją korzyść, a, a przegrywamy pięć do jednego, więc e, to był mój zdecydowanie najgorszy mecz w ostatnich dwóch tygodniach i w osiemdziesiątej ósmej już dokończa tego dzieła, przez co nie miałem pewnego pierwszego miejsca i perfekcyjnie dla widowiska stało się tak, że to właśnie z Miłoszem w ostatnim meczu się mierzyliśmy, bo on mając jeden punkt więcej na swoim koncie, dziesięć, ja dziewięć po czterech kolejkach, także remis Miłoszowi dawał awans pierwszego miejsca, bo oczywiście tutaj liczy się spotkanie między nami, a nie bilans bramkowy, także to, to widowisko było piekielnie ważne, jeszcze biorąc pod uwagę, że mierzyłem się już Miłoszem wcześniej w playoffach i, i tamtym razem to on zwyciężył, ale czułem, że ta zmiana taktyki na ten tydzień bardzo mi pomogła i zupełnie inne rozumowanie tej rozgrywki już pozwoliło wrócić do tego meczu w dwunastej minucie. Mieliśmy dwa do jednego, świetna gra z kontry, kolejne podanie do Mbappe, zgranie od Erlinga Haalanda i Nazaro, czyli coś, czego mi brakowało przez pierwsze cztery tygodnie, czyli wykorzystywanie też trochę w taki niezbyt elegancki sposób tego Norwega, ale jednak jeśli już go mamy na boisku, no to no po prostu trzeba, trzeba czasem z tego korzystać, bo to są tak naprawdę darmowe bramki, które koniec końców robią taką przewagę, że to my prowadzimy cztery do czterdziestej pierwszej minuty. Jeszcze gdy Miłosz grasz na takim poziomie, popełnia takie błędy, to już zdajemy sobie sprawę, że raczej tutaj i mentalnie, i taktycznie te spotkanie wygraliśmy, ale jeszcze nie wszystko stracone, bo tak jak mówiłem, dziewięć minut na połowę to jest naprawdę bardzo długi czas. Kylian Mbappe troszeczkę szczęśliwie ten pojedynek wygrywa z Davisem, pięćdziesiąta czwarta, także widzicie, tych sytuacji było od groma. Nazario po krótkim, na zielonym, być może gdyby to nie była zielonka, to Alisson trochę jeszcze by byłby w stanie tą piłkę e, uratować, ale już tutaj Miłosz za bardzo nie był w stanie uratować całej reszty, bo tu wpada ósma i siódma bramka. E, Miłosz jeszcze tutaj na constant pressure tak zwanym e, kończy kolejnego tapina i bardzo dobrze założył ten pressing w ostatnich piętnastu minutach i, i konsekwentnie tutaj budował sobie to kolejne ataki i praktycznie każdy z nich był skuteczny. Bardzo dobry tutaj zwód w polu karnym, ale tutaj nie było co się zbytnio martwić, bo jednak zbudowałem sobie na tyle przewagę, że wiedziałem, że taka sytuacja jak właśnie teraz z Erlingiem Haalandem w końcu nadejdzie i po prostu mój w tym biznes, żeby to skończyć, i tak się stało. dziewięć do sześciu i z największą ilością punktów, czyli dwanaście, Miłosz drugie miejsce dziesięć, udaje się awansować z pierwszego miejsca w tej grupie. Drugi raz z rzędu wychodzimy z pierwszego miejsca w grupie, a tak się to wszystko zakończyło. Zimny nie zdobył żadnego oczka, M R M pięć punktów, Pieróg cztery, Strawik z koniec końców awansował po zwycięstwie nad Furmanem z baraży. Miłosz dziesięć oczek, ja dwanaście punktów na równi z grupą C. Nerwenem zdominowaliśmy swoje grupy i pewnie przeszliśmy do, do playoffów, a podsumowanie playoffów już w jutrzejszym materiale, także bądźcie na bieżąco. Zachęcam nowych odbiorców do subskrybowania i łapkowania, bo jutro w pierwszej kolejce bardzo mocny Zalewski, który triumfował w zeszłym tygodniu. I aby wszystko pozytywnie i do przodu. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia.